Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszych przygód z Morrowind. Kontynuujemy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy. Dla mnie nie minęła ani chwila. Właściwie chwila minęła, no ale... No wiadomo, o co chodzi. Więc tak, kontynuujemy naszą podróż po Kogroughn. Dobrze się z wami przywitałem, bo wcześniej się z wami... Znaczy nie pożegnałem się z wami za pierwszym razem, za drugim się pożegnałem, więc powinno być ok. To mi pewnie wybaczycie, albo i nie. Ale jakoś, jakoś przeżyję, nie? Dobra, więc zwiedźmy teraz może drugą stronę tego miejsca. Sala Makiego, tak? Tu mamy jeszcze jedną odnogę do sprawdzenia i zewnętrzny budynek. Krypta Aorde, A R D. Fuck, Ogrim. Ale to Ogrim, a nie olbrzymi Ogrim. Jestem ciekaw, jak on tutaj wszedł. Powiedzmy, że po prostu sobie tutaj mieszka, nie? Kolejny Dagot, jednak nie tak silny jak tamten. Najle... O! Kurde, no. Giń! Pewnie lunatyk, który mnie zaraz czymś zarazi znowu. Nie, to Dagotulen. Interesujące jest to, że oni budują takie ładne wieże z budynków, znaczy z krzeseł. Mamy tutaj krzywą wieżę w Pizie, no architektura normalnie miażdży dupę, że tak powiem. Architektura Dagotów. Przywrócenie siły, tu mamy srebrnego Claymora. Bo interesujące jest to, że chyba zwykłą bronią nic im nie zrobimy. Nic a nic. Okej, mam tutaj kolejną salę kościeja. Dreamer is awake pewnie w ich języku. No, telwajski hełm popielny. Rzadkość bym rzekł. O, no rysunek z monet po jednej, po dwie. No fajnie. Ja bym wszystko zebrał, ale nie chce mi się tyle klikać. Dlatego zbiorę tylko kilka stosików. Pewnie z pięćdziesiąt monet jest.
Dobra, nie chcę się dalej tego dziadostwa zbierać. I co, wychodzi na to, że to tyle z Dolnego Kogroughn. Pozostało nam wyjść na górę i opuścić to przeklęte miejsce. Dalej nie wierzę, że teleportowało nas na Czerwoną Górę aż. Normalnie nie uwierzyłbym w taką podróż, gdybym tego nie zobaczył. Mam nadzieję, że to jest ten średni poziom teraz. Że będę mógł stąd w spokoju wyjść. Bez zabawy w szukanie drzwi powrotnych. Hmm. Wyjście niby jest. Pewnie tutaj. O, lecimy, najwyżej wyjdziemy na górę. W końcu co nam zrobi skok z paru metrów? A, tu jest ten strażnik. No proszę. Tu mamy śmia... Kurczę, tu mamy strażnika świątynnego, który tutaj, który tutaj zginął. I ma tutaj indoriliański secik. Więc ma całkiem ładny secik. Tu mamy koszulę z włosów świętego Aralora. Przywrócenie, odporność. No, jest całkiem ładnym artefaktem. Wezmę sobie te rękawice, bo są ładne i ich jeszcze nie mam. Nie mam też pancerza, indoriliańskich butów, ale nie, nie mam tyle udźwigu, więc to tyle, co wezmę z niego. I głównie tylko po to go szukałem. Chyba jednak nie będę się już wracał do tego miejsca, w którym... A jak się to miejsce nazywało? Nie będę się już wracał do miejsca, w którym zostawiłem ostatnio sprzęt. Już nawet nie pamiętam, gdzie to było. To było gdzieś chyba tutaj, gdzieś z wampirami. Nie będę się tam wracał, bo to nie ma już najmniejszego sensu. Wiem też, gdzie jest już Urshilaku, więc tam też się udamy. Odpoczniemy sobie trochę, trochę. Myślę tak, by godzinkę odpocząć. Tu nam trochę się awans poprawił. Mam nadzieję, że w Urshilaku będą w stanie nas uzdrowić albo sprzedać nam wyleczenie z zarazy.
Okej, lecimy na górę z powrotem. Czy fajne te daedryczne rękawice są. Czy tak się przyzwyczaiłem do modyfikacji, które mam zainstalowane. Chociażby te rzucanie czarów pod R i nie muszę po prostu zmieniać broni, by rzucić czar. To naprawdę bez tego już bym nie potrafił grać. Jest to takie może usprawnienie powiedzieć, ale no, wielu graczy by się o to oburzyło. Chociaż wspominałem o tym już wielokrotnie, że mam coś takiego. Jest to przyjemna modyfikacja i każdy, kto zasiada do Morrowinda po Skyrimie czy Oblivionie, powinien jej użyć. Jestem ciekaw, czy jakbym zainstalował tą modyfikację jedną. Kurczę. Gdzie to jest? Gdzie są te buty? Tu są. Gdybym użył modyfikacji, która mi dodaje jedną rzecz. Gdybym użył modyfikacji, która mi... A, gdybym nagrał w końcu ten poradnik, który miałem nagrać dotyczący... Kurczę, no jak się to nazywało dziadostwo? A, ta strona, na której można wgrać postać i tam są przechowywane informacje, to jestem ciekaw, czy by mi dało perka zabójca skrzekaczy. W sumie kiedyś będę musiał to nagrać i pokazać wam, jak się tam zarejestrować i podać linka i wszystko pięknie. Ojejku, ale tu podróż przez te popielne ziemię potrafi być przygnębiająca. Tam są te ruiny, które zwiedzaliśmy parę odcinków wcześniej. Tu mamy kolejne daedryczne ruiny. Gdzie, nas, gdzie nasz obóz? O, chyba już go widzę. Co tam kolejna choroba? Co tam nam kolejna choroba da? Pamiętam, że to było bardzo blisko samego grobowca Urshilaku. O, tu jest obóz Urshilaku. Kurczę, nie spostrzegłbym go, no. Naprawdę ciężko go było zobaczyć. Okej, jesteśmy w obozie, wreszcie. No, niezbyt nas lubią, ale to też wina osobowości.
No cóż.
I have no time for you, Nord.
Niezbyt nas tutaj lubią.
Go now.
Dobra, może porozmawiamy z jakąś wieszczką. Jurta popielnego Hana. Zobaczymy, co nam popielny Han powie. Okej. Może ty coś wiesz o przepowiedniach? No, nie chcą z nami o tym rozmawiać, więc pewnie trzeba będzie zwiększyć ich dyspozycję do nas.
Filthy swit.
Szukamy więc wieszczki.
You must be joking. Bother someone else.
Jurta wieszczki. Nibani Mesa. Cóż, no nie są z nami zbyt mile nastawieni są, nie są do nas nastawieni jakoś mile. Cóż. Dobra, musimy tutaj zażyć takie coś, że użyjemy sobie naszego telwańskiego pachnidła. Cóż, nie za bardzo nas tutaj lubi. Jak coś sobie zastopujcie sobie podczas tego tekstu. Co nowego może obcy powiedzieć o Urshilaku i przepowiedniach i Nerwerajczyku? Powiesz, spełniasz warunki przepowiedni, że chcesz rozmawiać z Sulmatulem i Nibani Mesą. Wszystko zależy od tego, co nam powie nasz kolega jego, Zabamud.
Is there something I can do for you?
Jeśli nas Zabamud wpuści, to znaczy, że możemy tam wejść.
Whatever you're looking, I'm sure I don't know how.
To jest Zanumu. Kim jest Zanumu?
Przepowiednie nerewalskie to nie jest sprawa cudzoziemców. Dlaczego Sulma, Tulin i Banimesa mieliby z tobą rozmawiać? Kim jesteś, że mielibyśmy ci zaufać? I dobra, i teraz mamy tutaj dialog. Pochwal się osiągnięciami, domagaj się rozmowy z Sulmatulem. Gdybyśmy mieli ileś tam punktów przekraczającej sławy, to byśmy mogli się nimi pochwalić. Pojedynek na śmierć i życie no nie jest za fajny. To by pewnie nie przeszło, ale opowiem o wszystkim i zobaczymy. Huh. Pochwalimy się osiągnięciami. Okej. O. O, dwieście monet, co to jest dwieście monet? Spoko, idź pogadać, nie? Huh. dwieście monet i możemy iść pogadać z popielnym Chanem. To się nazywa. Patrz, zdjął zbroję, skubaniec. Oni nas jeszcze nie lubią, ale zaczną nas lubić, a nie lubią nas dlatego, że tak. Jesteśmy w Legionie Cesarskim, mają z nimi złe stosunki. Z Ostrzami też mają minusowe stosunki. Jesteśmy z gildiami i też mają z nimi złe stosunki. Dlatego tak ciągle nam dyspozycja spada z rangę, nie? Ale jak dołączymy do nich, to będziemy mieli większe stosunki z nimi. Rytuał inicjacji. Plemię zgodzi się przyjąć cię na swe łono, czeka cię wyprawa. Oswobodzą, osądzą cię duchy i przodkowie. Musisz zbadać cmentarne jaskinie Urshilaku, przynieś mi łuk wycieńczenia Sulsenipula. Sulsenipul był mym ojcem, jego duch strzeże kochanego łuku. Kościanego łuku w głębi cmentarnych jaskiń. Jeśli przyniesiesz mi łuk, staniesz się członkiem plemienia jako przyjaciel klanu. Pójdź na wschód... A, no dobra. Aż tak to szukał nie będę. Pamiętam, że go sobie na mapie zaznaczałem. Dobra, czas powiększyć mapę. I szukamy. Okej, tutaj mamy pozwiedzane, tak? To musimy iść tutaj. I zaraz go znajdziemy. Albo tutaj. I zaraz jaskinie staną przed nami otworem. Jaskinie Urshilaku. Boże.
A jak nie po tej stronie, to po drugiej. Nie będę się bawił w szukanie tego od jeziora i tego wszystkiego, bo tu nie ma sensu. O, tu jest grobowiec Urshilaku. Bezpośrednio, jako że tam byliśmy, to już sobie to na mapie zaznaczyłem wcześniej i dobrze zrobiłem. O, i tu jest grobowiec Urshilaku. A on nam podaje alpejskie kombinacje, jak tam dojść. Idź do brzegu, skręć, skręć w prawo, idź do brzegu, idź wzdłuż brzegu, przejdź do deadycznych ruin, miń deadyczne ruiny, bla bla bla. Nie lepiej było po prostu powiedzieć, idź na południe. Według mnie byłoby o wiele prościej powiedzieć, idź na południe, aż dojdziesz do jaskini.